Witam Państwa bardzo serdecznie. W sobotę w Legnicy, w stolicy naszego okręgu, prezentowaliśmy listę naszych kandydatów do Sejmu i do Senatu, ale ponieważ nasz okręg to są dwa były miasta wojewódzkie, czyli Legnica i Jelenia Góra, zdecydowaliśmy, że jeszcze dziś tutaj w tej części jeleniogórskiej przypomnimy, kim są nasi kandydaci do Sejmu i do Senatu. Chciałam jednocześnie poinformować, że dzisiaj zarejestrowany został, została lista kandydatów z Wrocławia, czyli już trzy okręgi są zarejestrowane i nasi kandydaci mogą ruszyć do pracy, żeby przekonywać naszych wyborców do tego, żeby zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Najpierw, proszę Państwa, przypomnę i zaprezentuję, kto startuje z listy Prawa i Sprawiedliwości. Mam przyjemność i honor otwierać tę listę w okręgu numer jeden. Na miejscu drugim jest pani poseł, pani minister Marzena Machałek, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Pan Szymon Pogoda, również poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Nieobecny dzisiaj ze względu na swoje obowiązki zawodowe pan minister Krzysztof Kubów, który jest z Lubina. Na miejscu piątym jest obecny z nami pan Stanisław Żuk, również poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Nieobecny również, ale bardzo ważny nasz kolega poseł na Sejm, pan Wojciech Zubowski z Głogowa. Ale jest z nami nasza koleżanka, pani poseł Ewa Szymańska z Legnicy. Jest również pan Adam Babuśka, starosta legnicki, który startuje na ósmej pozycji. Dziewiąty jest pan Bogusław Barnaś, to jest rolnik, prowadzi własne gospodarstwo rolne. Pani Teresa Zembik, nasza radna wojewódzka. Reprezentuje nas również na miejscu jedenastym pani Marta Wisłocka, która jest przewodniczącą Rady Miasta Legnicy. Jest z nami pan Jarosław Gęborys, starosta kamiennogórski, na miejscu dwunastym. Jest również burmistrz Bogatyni, pan Dobrołowicz Wojciech, który startuje z trzynastego miejsca. Pan Piotr Karwan z powiatu polkowickiego, również nasz radny Sejmiku Wojewódzkiego. Na piętnastym miejscu jest pan Paweł Kura, także nasz przedstawiciel w Sejmiku Dolnośląskim. Jest pan Roman Rozmysłowski, jest z nami dzisiaj, radny Rady Miejskiej Polkowice. Pani Alina Sudoł-Kornalewicz, która jest nadleśniczym Nadleśnictwa Lwówek Śląski. Miejsce osiemnaste pani Dorota Bojakowska, radna Rady Miejskiej w Bogatyni. Na dziewiętnastym miejscu pani Anna Melska, wiceprezes Zarządu Związku Pracodawców Polskiej Miedzi i dyrektor Miejskiego Przedszkola Publicznego w Wojcieszowie. Jest pan Józef Rypiński, radny Rady Miejskiej Jelenia Góra.
Pani Joanna Wilczyńska, kierownik ARiMR-u w Lubaniu. Pan Wojciech Leszczyk, dyrektor oddziału regionalnego Dolnośląskiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Jeleniej Górze. Pan Sebastian Fijałkowski, prezes Zakładów Ceramicznych Bolesławiec. I pan Przemysław Bożek, który jest szefem Legnickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Legnicy. No i mamy naszych kandydatów do Senatu, wszystkim znanych. Pan Rafał Ślusarz, senator obecny Rzeczpospolitej Polskiej, i pan Krzysztof Mróz, także senator Rzeczpospolitej Polskiej, a z części legnickiej startuje pani Dorota Czudowska.
Czym będzie pan się chciał zająć w, w pracy posła czy w, w Sejmie?
Szanowni Państwo, program Prawa i Sprawiedliwości jest znany mieszkańcom nie tylko powiatu kamiennogórskiego, ale i kraju. Tak jak powiedziała przed chwilą pani marszałek Elżbieta Witek, coraz nowsze punkty tego programu również codziennie będą ogłaszane. To jest po to, aby wychodzić naprzeciw potrzebom mieszkańców, no nie tyle w skali naszego regionu, miasta czy, czy powiatu, czyli tego, co mnie do tej pory najbardziej interesowało, ale, ale całego kraju. No tutaj oczywiście zdecydowanie praca parlamentarzysty różni się od pracy starosty, tak, od tej funkcji, którą ja w tym momencie pełnię, bo realizuje się interes szerszego ogółu, tak, całego społeczeństwa naszego kraju, więc jak gdyby ja to tak postrzegam, że z jednej strony oczywiście parlamentarzysta wybrany przez mieszkańców danego regionu, no tak jak to u nas jest okręgu numer jeden, działa, oczywiście jest reprezentantem, tak, tak jak starosta reprezentantem wszystkich mieszkańców z terenu całego powiatu, no ale parlamentarzysta jest z jednej strony reprezentantem wszystkich mieszkańców naszego kraju, naszej ojczyzny, no ale z drugiej strony oczywiście ta koszula zawsze bliższa ciału jest i, i reprezentuje w tym wypadku mieszkańców okręgu numer jeden, czyli tych dawnych województw legnickiego i jeleniogórskiego. I to daje też trochę inne możliwości niż realizacja pewnych swoich pomysłów, zamierzeń, yy, zaspokajanie potrzeb mieszkańców z powiatu, samorządu, którym jest powiat, a inne możliwości ma parlamentarzysta w Sejmie, no, który jednak ma pewne zupełnie inne narzędzia do wykorzystania, yy, inna skala działalności, jest troszeczkę bliżej rządu yy, niż samorządowcy. Yy, I, i tutaj jakby upatruję możliwości tego szerszego działania jako osoba, która wydaje mi się bardzo dobrze zna potrzeby tutaj lokalnego naszego społeczeństwa, powiatu i regionu całego, no bo tego całego Podgórza, Przedgórza Sudeckiego. No bo jestem tym samorządowcem, tak jak Państwo wiedzą, już od, od wielu, wielu lat i na pewno taki punkt widzenia oddolny, tak bym to mógł powiedzieć, Też byłby wartościowy, jeżeli okazało się, że miałbym ten zaszczyt znaleźć się w ławach poselskich. Z pewnością wiele takich swoich spostrzeżeń właśnie z poziomu samorządu mógłbym tam przekazać, starać się w jakiś sposób wdrażać w życie. A potrzeby były, są i zawsze, zawsze będą różnego rodzaju. Ja tutaj przy każdej rozmowie zawsze mówię o tym, że jesteśmy jeszcze na tym etapie, ja tak uważam przynajmniej, że dalej wiele potrzeb mamy w zakresie modernizacji, przebudowy różnego rodzaju infrastruktury, no bo historia naszego kraju i regionu była taka, że wiele potrzeb jeszcze w tym zakresie jest. Nie jesteśmy też obszarem tak bardzo zasobnym jak te wielkie ośrodki miejskie, gdzie wiele w samych ośrodkach miejskich i w tych ich najbliższych okolicach wiele procesów takich infrastrukturalnych już zaszło. My tutaj, ja dostrzegam też pewne, pewnego rodzaju zapóźnienia. Znajdujemy się dalej od tych wielkich centrów decyzyjnych i jak najbardziej zgadzam się z tą teorią, która zawsze i, i, i praktyką, która z poziomu rządu Prawa i Sprawiedliwości i w ogóle Zjednoczonej Prawicy jest stosowana, że należy też pewne środki przesuwać z tych wielkich ośrodków w stronę właśnie tych mniejszych. Ten rozwój powinien być bardziej zrównoważony, bo wszyscy w naszym kraju powinni mieć równe szanse na rozwój.